Od Józefa w dzisiejszej Ewangelii możemy nauczyć się kilku kluczowych postaw w życiu duchowym. Pierwszą z nich to jest rozeznawanie. Józef bada swoje myśli, bada swoje poruszenia duchowe i próbuje odnaleźć drogę, na którą wzywa go Pan. Jak dobrze rozeznawać? Po pierwsze, trzeba się wsłuchać w siebie, w swoje pragnienia, w swoje potrzeby. Po drugie, to jest zasłuchanie się w głos Boży. Czego Bóg ode mnie chce, co Bóg do mnie mówi, poprzez jakie myśli, a po trzecie to patrzeć, czy to, do czego jestem zapraszany, to jest dobre i czy to prowadzi do miłości. Drugą taką postawą Józefa to jest hojność i wielkoduszność. Kiedy już rozeznaje, że został zaproszony do współpracy z Bogiem, to Józef angażuje się na maksa z tym, co ma, jaki jest, jakie ma talenty, idzie za Bogiem. I ty też spróbuj badać swoje myśli, rozeznawaj, żebyś w swoim życiu duchowym dążył do większego dobra.